Dobry wieczór. Szanowny Wielki Książę, marszałek Fryderyk wysłał do gubernatorów księstw Pankierowskiego, Lyckiego i Friedrichsburskiego podziękowanie za przyspieszenie produkcji wyrąbywania drewna. Księstwa pankierowskie, lyckie i friedrichsburskie to jedne z najważniejszych księstw w Wielkim Księstwie Królików, na terenie których wydobywane jest drewno. Jest to jeden z najważniejszych surowców eksportowych z tych regionów Wielkiego Księstwa Królików wyprowadzanych na resztę kraju. A więc zwiększenie produkcji drewna, która jest już na tamtym terenie bardzo rozwinięta i bardzo wysoka, o aż 10% przez ostatni miesiąc, jest wielkim sukcesem spowodowanym bohaterskimi reformami szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka. Dlatego szanowny Wielki Książę, marszałek Fryderyk w dniu dzisiejszym do gubernatorów wszystkich tych księstw, jeszcze raz przypomnijmy, Pankierowskiego, Lyckiego i Friedrichsburskiego, wysłał szczere podziękowania, które nakazał przekazać wszystkim robotnikom w tartakach, a także króliczym drwalom, którzy doprowadzili do wielkiego sukcesu w postaci tego, że najpierw leśnicy zaczęli sadzić szybciej drzewa, co pozwoliło na to, że drwale mogli się tak mało nie ograniczać w szybkich rozbiórkach i wyrąbie drzew starych, ponieważ nowe drzewa już rosły, więc można było spokojnie aż tak na to nie patrzeć. A następnie bardzo ważna rzecz, szybki i dobry transport i szybka obsługa w tartaku, która doprowadziła do tego, że teraz Wielkie Księstwo Królików może cieszyć się większymi zasobami drewna. W mieście stołecznym Kajzerogradzie otwarto w dniu dzisiejszym nowy, drugi magazyn wodorostów. Miasto stołeczne Kajzerograd jest bardzo ważnym ośrodkiem miejskim produkującym wodorosty jadalne dla królików. Jest to wynikiem tego, że dookoła największej rzeki Wielkiego Księstwa, a więc Frydrysty, która przepływa przez Kajzerograd, występuje wiele terenów bagiennych, na którym te wodorosty jest łatwo rybakom kajzerogradzkim zbierać, a później suszyć. Dotychczas w Kajzerogradzie istniał jeden główny magazyn, który był niezbyt wielki, średniej wielkości, znajdował się on w bardzo ciasnej dzielnicy rybackiej. W dniu dzisiejszym, 25 lutego 2025 roku, otwarto nowy magazyn dla wodorostów w Kajzerogradzie. Jest to oddolna inicjatywa kapitalistyczna wywołana dobrą koniunkturą miasta, która za to jest wywołana bohaterskimi reformami wielkiego bohatera, szanownego wielkiego księcia marszałka Fryderyka, który doprowadził, że inwestorzy lgną do Kajzerogradu i tego, co jest tutaj bardzo dobre i drogie, ponieważ kajzerogradzkie wodorosty są na bardzo wysokim poziomie jakościowym i są wydobywane bardzo dobrze z rzek i bagien. Dlatego właśnie opłaca się wielu inwestorom budować takie magazyny.
Te magazyny już są dość spore w porównaniu z tym, co wcześniej widzieliśmy. Jednakże, jak się okazuje, chęć produkcji coraz większej ilości wodorostów, nawet na skalę przemysłową, której jeszcze w Kajzerogradzie nie ma, stają się coraz bardziej możliwe. W mieście komitatowym Ujwarosz, położonym na terenie księstwa rudoszowskiego, otwarto nowy, nowoczesny dworzec autobusowy. Miasto Ujwarosz jest średniej wielkości miasteczkiem. Niestety jego komunikacja we wcześniejszych czasach była o wiele gorsza, niż jest od dnia dzisiejszego. Występowały oczywiście autobusy międzymiasteczkowe, międzywiejskie prowadzące do okolicznych wsi, a także do samego innych większych miast, m.in. do stolicy księstwa Rudorszowa, a także do innego większego miasta, Fryderykogradu. Mimo wszystko jednakże były one sporadyczne i nie było jednej głównej bazy autobusów dla dość sporego jednakże miasta, które zasłużyło na taki obiekt. Dlatego w ostatnim czasie wybudowano dworzec autobusowy dla miasta Ujwarosz, który będzie główną bazą wypadową dla autobusów dla całego komitatu ujwarowskiego, a także dla komitatów sąsiednich, czy także bazę do wyjazdu autobusów dalekosiężnych, czyli na przykład do Rudorszowa lub Fryderykogradu. Pogoda wraz z początkiem tego tygodnia ociepliła się znacznie. W dniach ostatnich zauważyliśmy szczególną poprawę pogody. Tak jeszcze 2 tygodnie czy tydzień temu pogoda na terenie Grudziądza i na terenie powiatu grudziądzkiego wynosiła zazwyczaj minusowe temperatury. W nocy dochodziły one nawet do rekordowych, jak na skalę ostatnich lat w Polsce, minus 14 stopni Celsjusza. To obecnie mamy już temperatury na plusie, także w nocy, gdzie są 2 stopnie Celsjusza zanotowane przez ostatnie dwie noce. Sztuczna inteligencja przygotowała fotografiki przedstawiające możliwy wygląd miast Wielkiego Księstwa Królików w swoim mniemaniu. Przedstawiła to bardzo dobrze i dobitnie. Pierwsze, co bije z tego zdjęcia, to wszechobecny luksus i bogactwo, które opanowało Wielkie Księstwo Królików. Fotografia ta miałaby przedstawiać według opisu przygotowanego przez dziennikarzy Fryszar Film Rudiota opis miasta Alszo na południu Wielkiego Księstwa Królików. Widzimy tutaj, jak wcześniej wspomniałem, luksus. Jest zabudowa kamieniczna w bardzo luksusowym i zadbanym miejscu, także piękna i zadbana rzeka z wyregulowanym brzegiem, ładny most czy nowoczesne wieżowce, które reprezentują sobie całe Wielkie Księstwo Królików pod ponad czteroletnimi rządami szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka, który spowodował to właśnie, że miasta Wielkiego Księstwa Królików wyglądają tak, a nie inaczej, czyli nowocześnie, schludnie, czysto, przestrzennie i ładnie, ponieważ tym charakteryzuje się piękna i cudowna architektura fryderykowska.
Architekci pochodzenia Wielkiego Księstwa Królików po raz już drugi na ogólnym zgromadzeniu wyrazili wielkie zadowolenie cudnym wazonem, który okazał się dzbankiem po wczorajszych króliczych światowych informacjach. Jednakże zapewnili jeszcze raz społeczeństwo Wielkiego Księstwa Królików, że będą projektować takie wazony na terytoriach skwerków czy parków w Wielkim Księstwie Królików w całości państwa. Królicze światowe informacje zakończone. Dobry wieczór, zapraszam na program Wywiad PPR-u. Dzisiaj naszym gościem po lewej stronie jest minister przemysłu z Fryżo-Krzyżowców. Dobry wieczór panu. Mam do pana pytanie, a więc czy budowanie nowych magazynów w Kajzerogradzie nie szpeci architekturze miasta, czy bardziej go rozwija? Zdaniem większości obywateli Wielkiego Księstwa Królików budowa fabryk czy magazynów nawet w samym centrum miasta nie jest niczym złym, jest nawet więcej, jest czymś dobrym, co nie szpeci, a dodaje potężności temu miastu. Bo jeżeli miasto na samym środku ma wielkie magazyny z fabryką, to oznacza, że to miasto jest bogate, że wszyscy mieszkańcy mają pracę, czyli mają pieniądze, czyli jest dobrze i dostatnio. A tak wygląda całe Wielkie Księstwo Królików dzięki szanownemu wielkiemu księciu marszałkowi Fryderykowi. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro, dobranoc, Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.